Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z naszej nowej serii Titan Quest Anniversary Edition. Fanem Titan Questa jestem w zasadzie już od chyba 2009 roku, kiedy dostałem tę grę jako prezent pod choinkę. I przez ten czas przechodziłem grę wiele razy i do tej pory ta gra mi się nie znudziła. Ja jestem cały czas wielkim fanem hack and slashów, jestem cały czas wielkim fanem mitologii, czy to greckiej, czy to egipskiej tak samo, czy również mitologii dalekowschodniej. Dlatego też wszelkie tematy, które są poruszane w tej grze, dla mnie są absolutnie czymś fantastycznym. Dlatego z miłą chęcią sobie nagram tą serię i mam nadzieję, że wy również z miłą chęcią będziecie sobie oglądali serię z Titan Questa, która wchodzi nam, żeby zastąpić, nam serię z Jurassic World Evolution, którą zakończyliśmy. Więc tak. Myślę, że możemy zaczynać.
One day the sun will dim and spread a shadow over the earth. Temples which have stood forever will be destroyed. The heavens will vanish, and the gods will fall upon the earth. One day the weak will have power over the strong. The poets will stop singing and instead take up the sword. It is in these darkest times that the strongest of heroes are born.
Dokładnie. Nie ma się co sugerować wyglądem tej postaci, którą tam mieliśmy. Raczej nie będę w ten sposób. A przynajmniej moja postać nie będzie wyglądała.
You there, soldier! If you've come looking for rest and peace, you won't find it here.
Tipsy sobie raczej możemy wyłączyć.
Our village has recently been beset by satyrs and other vile beasts.
Zastanawiam się.
The help of your fighting arm would be...
Mech.
You must have helped me!
Co tam? Pewnie. Masz kuniu, <laughs> dziku, Boże święty. Okej. O. Wiem, że pod którymś przyciskiem się automatycznie zbierało.
You saved my... That horse is the one...
Tylko że szczerze mówiąc dość dawno nie grałem w Titan Questa, nie pamiętam. Chyba to był pod X-em? Było automatyczne zbieranie. No. Tłucz go. No.
Cześć.
Hello, I am Aeson, guard captain for this.
No elo. Dobra. Idziemy najpierw do Diomedesa.
Hello, stranger. We barely have men enough to keep the peace.
Mhm. Więc tak. Pod A to się zbierało? Którym przyciskiem? Naprawdę nie pamiętam, pod którym był jakiś przycisk, którym automatycznie się zbierało wszystko, ale już bardzo dawno nie grałem.
If you're going out there, don't go unprepared.
Mam bardzo kiepską pamięć.
Buy what you need here.
Więc tak, na pewno skoro zaczynamy grę, trzeba pomyśleć o buildzie postaci, w jaki sposób będziemy naszą postać rozwijać. Więc ja osobiście jestem fanem broni szybkich. Nawet jeśli nie robią takiego damage'a, proszę bardzo, jak bronie te jakieś powolniejsze, tak, no to jest w miarę oczywiste. To myślę, że to jest jednak... O, <laughs> przy okazji Relic Vault to jest mój przedmioty zebrane przez inne postaci, którymi grałem.
Hermes guide you.
I dlatego właśnie się zastanawiam, jak to rozwiązać, bo zazwyczaj w ten sposób właśnie gram, że gram postaciami, tworzę sobie postać, która zadaje szybki, może nie zadaje szybki damage, tylko bije szybko, ma szybkie ciosy, ale no nie robi po prostu takiego damage'a jak każdym pojedynczym uderzeniem. Po prostu ma większy współczynnik tego attack speed. Natomiast reszta jest normalna w miarę. Okej, widzę, że już tam do mnie ktoś strzela. Na razie zbieram wszystko. I to jest kwestia tego typu, że póki co nie mamy w zasadzie niczego, więc po prostu zbieram wszystko, co później, wiadomo, no później dla mnie to będą śmieci raczej.
Harvest time, the whole village.
Ale no póki co zbieramy sobie wszystkie przedmioty. Więc tak jak wspominałem, grę pierwszy raz zagrałem bodajże w 2009 roku. Dostałem ją pod choinkę. I na początku nie bardzo rozumiałem, o co chodzi. Też były momenty, kiedy się dość szybko zacinałem, że tak powiem, blokowałem się gdzieś, nie mogłem znaleźć gdzieś przejścia.
Your inventory is full.
Do innych miejscówek. Dlatego bardzo często właśnie były takie sytuacje, że gdzieś się zacinałem, gdzieś się blokowałem i nagle lipa. I jest problem, bo ja nie wiem, gdzie mam iść w zasadzie dalej. No ale tak, no na ten moment to po iluś tych latach gry, no to wiadomo, ja tą grę w zasadzie znam na pamięć, więc nie będę ukrywał, że tutaj będę sobie bardzo pewnie chodził, wiedząc dokładnie, przynajmniej tak mam nadzieję, <laughs> gdzie czego szukać. Jak też wspominałem, jestem fanem mitologii, głównie mitologii greckiej, dlatego też pierwsza część, tak, pierwsza ta część rozgrywki, która rozgrywa się właśnie w starożytnej Grecji, jest dla mnie absolutnie moją ulubioną, tak. Pomimo tego, że tak jak mówię, ja lubię nie tylko starożytną Grecję, ale też... O, poda. O, dobrze wiedzieć. Nie tylko starożytną Grecję, ale też starożytny Egipt, starożytny Daleki Wschód. To są wszystko dla mnie wow, zapomniałem. To są wszystko dla mnie tematy, które no, są mi znane. Ja znam te tematy i są to kwestie, które ja lubię. Borhide. Okej, to jest taki jakby wzmocnienie na pancerz z niektórych właśnie takich przeciwników, takich bestii typu właśnie nasze dziki. Będą wypadały tego typu rzeczy. Jeśli zdobędziemy ich odpowiednią ilość, jesteśmy w stanie stworzyć pełne jakby ulepszenie, które wiadomo, no jest trochę lepsze, będzie trochę mocniejsze niż takie podstawowe, bez tam, nie wiem, z na przykład dwóch kawałków czy z jednego kawałka. A kwestia jest też tego typu, że pełen, kiedy będziemy mieli ze wszystkich, to było chyba akurat w tym wypadku pięciu bodajże kawałków? 5 kawałków to jest tak, 5. 5 kawałków tego wzmocnienia, tego charma, to oczywiście dostajemy jakiś dodatkowy jeszcze bonus. Poza tym, co no, podstawowo dają te przedmioty. Okej. Boar. A nie wiem jak wy, ale ja osobiście bardzo lubiłem grindować w tej grze i na pewno coś takiego będę robił. Nie będę tego robił na nagraniach. Na nagraniach raczej będziemy po prostu się bardziej posuwali do przodu, jeśli chodzi o o rozgrywkę. Tak, wiem, że dostałem kolejny poziom, nie musicie już tam, nie musicie mi przypominać, spamować. Ej, ty baranie, zapomniałeś o poziomie. Wiem o tym, wiem doskonale o tym. Na razie się z tym wstrzymujemy, ponieważ chcę sobie powalczyć jeszcze chwilę tutaj z przeciwnikami. O. Okej. Chodźcie tu. No chodźcie. Dobra, tu mamy Shrine of Healing, także możemy się wyhealować. I tak, mamy pierwszego bossa, który jest mrocznym satyrem, jest szamanem, jest mrocznym satyrem, szamanem. I tak, został nam jeden potionek heala, więc warto by go nie zmarnować. Nasz przeciwnik, jak widać, niestety się regeneruje, ale to nic. Myślę, że sobie poradzimy. Jeśli trochę spadnie nam AP, a myślę, że sobie poradzimy. Dokładnie. Dobra. Więc tak, pokonaliśmy pierwszego bossa gry.
You can't carry anymore.
O, właśnie. Kolejna bardzo fajna rzecz związana z grą to jest teleportacja, ale widzę, że jedną rzecz, która mi się nie podoba, chodzi tutaj konkretnie o... Gdzie to będzie? Szukajmy teraz tego. Enable item comparison, bla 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 bla. Okej, będę musiał to po prostu zmienić gdzieś kiedyś tam indziej. Chodzi o to, że to nie jest HUD z oryginalnego Titan Questa, tylko to jest HUD ulepszony z dodatku Immortal Throne, którego ja osobiście bardzo nie lubię. Trochę mi on przeszkadza i szczerze powiedziawszy, jeśli tylko będzie taka opcja, to ja go sobie między odcinkami gdzieś tam go sobie poszukam, jak, bo naprawdę nie, szczerze mówiąc, teraz nie mogę sobie przypomnieć, w jaki sposób się to robiło, gdzie się to szukało.
Until next time.
Chyba że gdzieś to po prostu przegapiłem. Teraz przed chwilą patrząc na to.
Na opcję. Tak czy inaczej jest to rzecz, którą bym chciał zmienić, ponieważ ikonka portalu, bo właśnie portale. Za każdym razem, kiedy wchodzimy do jakiegoś większego, nowego miasta, będziemy mieli portale, będziemy mieli opcję stworzenia portalu. I w zasadzie też nie tylko portalu, bo też będziemy mieli parę innych opcji, bo również będziemy mieli tam takie specjalne studzienki.
I can't carry any more.
Zaraz wam pokażę zresztą. To jest po prostu system, te studzienki są po prostu częścią systemu respawnu w grze.
Morning, friend.
One są po prostu częścią systemu respawnu w grze.
We shall see you again, I hope.
Chodzi o te studzienki, Rebirth Fountain, tak? Ja to nazywam studzienkami, zawsze to nazywam studzienkami. Może to jest faktycznie fontanna, nieważne. Tak czy inaczej, w tych fontanienkach, studzienkach, jak zwał, tak zwał, podchodzimy sobie do niej, klikamy sobie na nią, ona się zaświeca i w ten sposób mamy pewność, że nasza postać w razie śmierci zrespawnuje się właśnie przy tej studzience. Okej. Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze. O właśnie. Nie chcemy sobie nikogo tutaj zostawiać. Ja sobie osobiście, tak jak mówię, ja lubię grindować w tej grze. Bardzo mi się przyjemnie walczy w tej grze, dlatego też mam zwyczaj chodzić jeszcze, obejść sobie pół mapy i pogrindować jeszcze czasami. Dlatego też będę starał się tego nie robić na odcinkach.
Question?
Nie zawsze mi się na pewno będzie udawało, ponieważ to jest po prostu takie bardzo automatyczne z mojej strony.
You actually please great work, General Leonidas.
Ja to po prostu robię bez większego zastanowienia się. Okej, dobra, teraz możemy się zastanowić nad naszymi masterkami.
Goodbye.
Dokładnie. Masterki pojawiły się w dodatku nowe. To jest ten Dream oraz Runes. Reszta to są masterki, które podstawowo były w grze. Ja osobiście bardzo lubię połączenie Warfare i Rogue.
O, lubię też Mistrzostwo Natury ze względu na to, że to jest takie bardzo. W nim jest, po pierwsze mamy, tak jak zresztą tu widać na obrazku, mamy nimfę wodną, możemy przyzwać i możemy przyzwać wilki. One może nie robią jakiegoś super damage'a, ale w trakcie walk z jakimiś bossami potrafią skupić jego uwagę na sobie, kiedy my możemy go tłuc, że tak powiem. Dlatego jest to pod tym względem bardzo fajne. Hunting, tak, no właśnie, to jest fajne, jeśli właśnie walczymy przy użyciu łuku albo przy użyciu włóczni. Ja zazwyczaj tego nie robię. Natomiast Earth, Storm czy Spirit to są bardzo fajne masterki, jeśli lubimy bawić się magią. Dream w zasadzie też. Jeśli chodzi o runy, w zasadzie w sumie też. Nie poznałem jeszcze dokładnie mistrzostwa run, nie będę ukrywał. Jedynie tak dość pobieżnie gdzieś przeglądałem, jak to wygląda. Natomiast najlepiej jest mi znane mistrzostwo wojownika, Warfare. Jednakże zastanawiam się, ponieważ tak jak mówię, ja lubię to mistrzostwo, bardzo często z niego korzystam, ale zastanawiam się, czy chcę to robić, czy nie chcę na przykład sobie połączyć tych dwóch mistrzostw. To by było dość fajne połączenie. Wiecie co? Może dla mnie, dla odmiany, dla was to raczej nie, może nie zrobi większej różnicy, ale spróbujemy skupić się na magii, to będzie dla mnie też troszeczkę wyzwanie, dlatego też Mistrzostwo Ziemi. Zacznijmy sobie od Mistrzostwa Ziemi. Enchantment. To jest po prostu taka pasywna umiejętność. Nakładamy po prostu jakieś zdolności, jakieś dodatkowe czary na naszą broń. Dlatego też, no i oczywiście, tak jak piszę, 75 Energy Reserve, czyli po prostu część naszej many jest po prostu zarezerwowana na to. To nie jest tak, że to zjada nam manę co jakiś czas, tylko po prostu ta część 75 many jest zarezerwowane na ten czar i nie da się nic zrobić. Więc dokładnie. Core Dweller też dość fajna jednostka. Ring of Flame, bardzo fajne, bardzo przydatna też zresztą rzecz. No i co? Zaczynamy. Zaczynamy od Earth Enchantment. To będzie nasze pierwsze.
Pierwszy czar, pierwsze ulepszenie naszej postaci. Kolejną rzeczą, którą by warto zrobić,
What suits your fancy?
rozejrzyjmy się, nie masz przypadkiem, masz brązowy, w sumie to na razie ja bym się nawet z tym wstrzymał.
Until next time.
A, no przecież, tu jeszcze możemy dodać. I tak, i tutaj będziemy w takim wypadku inwestowali w Intelligence i Strength. Automatycznie daje Dexterity, czyli tą zręczność, ale inteligencję ze względu na to, że po prostu mocniejsze będziemy mieli czary, a siłę ze względu na to, że będziemy po prostu mogli korzystać z lepszych broni. Dlatego też będziemy inwestowali w te dwie rzeczy. Życie gdzieś tam pobieżnie, gdzieś tam przy którymś poziomie, któryś tam poziom, życie i energię też będziemy inwestowali. Dexterity, tak jak mówię, zręczność będzie nam po prostu dawać automatycznie nasze mistrzostwo. Inwestowanie w mistrzostwo. Okej. Dobra. Lakonia. Po polsku lakonika. Też kolejną rzeczą, którą też bym na pewno chciał zrobić między nagraniami, będzie zmiana języka na polski. Myślę, że to dla mnie to może większej różnicy nie zrobi, może dla was po prostu będzie to troszeczkę też przyjemniejsze, wygodniej też, bo jednak nie są to odcinki z gry typu Among Us z Sebą albo Terraria z Sebą, gdzie te odcinki są po angielsku, więc tam ten angielski jest po prostu, że tak powiem, dość przymusowy. Natomiast w odcinkach takich jak ten, w których ja gram sobie sam, no to jednak będziemy starali się gdzieś skupiać na tym, żeby ten język polski chociaż w napisach, żeby się przewijał, jeśli nawet nie w przepraszam, jeśli nie w dźwiękach, jeśli nie w głosach.
I can't hold any more. You've got to go out there, equip yourself properly.
Ten miecz... Okej. No nic, na razie to sprzedajemy. Dopóki po prostu nie znajdziemy czegoś lepszego. Wiem, że mógłbym tego nie sprzedawać, ale ja sprzedaję, dlatego że mam w zwyczaju też przekazywać z innych moich mocniejszych postaci na słabsze postacie jakieś tam przedmioty. Można to robić tam przez tego obwoźnego, tego, nie wiem, to nie jest tragarz, znaczy w sobie tragarz taki, no, taki obwoźny tragarz. Także przez tę postać, przez tego NPC-a można między swoimi postaciami przekazywać jakieś różne przedmioty. Lubię to robić, nie będę ukrywał, jest to trochę ułatwienie, zwłaszcza na start. Dlatego coś takiego zapewne zrobię. Może jest to forma jakiegoś cheata, no ale cóż, gra nam daje taką opcję, dlatego nie wiem, ja osobiście uważam, że jeśli jest to opcja dana graczowi przez grę, no to chyba coś za tym stoi, jakiś pomysł był za tym, żeby dać graczowi taką możliwość. Dlatego nie widzę problemu z korzystaniem z takiej możliwości. Bugów, exploitów nie używam. Osobiście i za nimi też nie przepadam. Raczej nie polecam robić tego typu rzeczy. No bo to też psuje doznania z gry, powiedzmy sobie szczerze. Nie gramy po to, żeby sobie, jaką mam ten wykokszoną postać, tylko ale się przyjemnie gra. Przynajmniej w moim wypadku tak jest. Wiemy, że dużo jednak ludzi lubi sobie w ten sposób grać, że jednak skupiają się na tym, żeby ta postać była jak najbardziej wykoksowana. I oczywiście w grach typu hack and slash, no, czy w ogóle w grach
We can't hold anymore.
RPG, no jest to wiadomo, no jest to nagradzane, tak? No bo jednak taka postać dużo lepiej sobie będzie radziła z przeciwnikami niż jakiś tam zwykły chłopek, tak.
Forgot something?
Co nie zmienia faktu, że ja raczej nie mam w zwyczaju tak dość na chama, że tak powiem, koksić, jak zwał, tak zwał mojej postaci.
Goodbye, my friend.
Bo to też daje trochę wyzwanie, tak?
We were leaving a climax.
Troszeczkę to robi też wyzwanie. Nie zmienia to faktu, że na pewno staram się jakoś w miarę mądrze rozporządzać punktami, swoimi perkami, swoimi punktami, swoimi masterkami. Dlatego też jest to dla mnie dość ważne, żeby ta postać w miarę sensownie była budowana. Okej, myślę, że zrobimy sobie jeszcze... O, trzeci poziom. Aż jak miło.
Więc tak, zrobimy sobie na pewno jeszcze tę misję, myślę. Tę misję poboczną, ponieważ mamy oczywiście w grze misję. Popsuli mi teraz wszystko. Quest window. O, mamy główne questy i te side questy. Zresztą jak w większości gier. I będę starał się robić wszystkie questy. Wszystkie side questy będę robił. Dlatego też nie zdziwcie się, jeśli te wszystkie side questy, jeśli ja będę po prostu biegał po mapie po kilka razy gdzieś, szukając jakiegoś side questa. Także ten odcinek jest taki bardziej wprowadzeniem też do gry. Zakładam też, że jednak wiele osób w tę grę nie grało, albo po raz pierwszy tę grę. Wow! Ja nie mam niczego do healowania. O, ja sobie tutaj tak gadam. I co teraz, szczerze mówiąc? Wróćmy się może do miasta. Wróćmy się może do miasta i kupmy może jednak. Już nie bądźmy. Już tak nie oszczędzajmy.
Welcome.
Kupmy sobie parę.
We shall see you again, I hope. Good morning.
A skoro już tu jestem, to masz. O.
Until next time.
No, jak już tu jestem, to sobie wszystko posprzedaję. Kupimy sobie trochę potionków, bo warto mieć. Ale tak jak mówię, na pewno będę trochę przedmiotów przenosił z mojej głównej postaci. Kiedy usłyszycie ten dźwięk, to znaczy, że to jest dźwięk, w którym klikamy jedyneczkę u mnie, czyli heal. To jest moment, żeby zhealować swoją postać. To jest ostatni taki moment, kiedy można zhealować swoją postać. I to jest właśnie taki idealny moment, żeby zhealować swoją postać. Okej. Milutko.
A human face.
Okej, dobra.
Good fortune finds me even in the darkest places of Greece.
Mamy 26 minut nagrania. Myślę, że na ten moment sobie możemy zakończyć taki pierwszy wprowadzający odcinek z gry Titan Quest Anniversary Edition.
Believed I was counting my final hours.
Ja między odcinkami, tak jak mówiłem, będę sobie trochę grindował, będę sobie trochę tę postać ulepszał. O! No to co? Tego nigdzie nie widziałem. Nie widziałem tego. No proszę. No proszę. Pomimo tylu lat w grze zawsze człowiek czegoś nowego się uczy.
Tak jak wam mówiłem, też postaram się zmienić język gry i trochę tego HUD-a też postaram się zmienić, żeby był bardziej dopasowany dla mnie, żeby był wygodniejszy dla mnie. No i co? Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Tam na dole możecie dać subskrypcję lub łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo miło, będę wam bardzo wdzięczny. Zapraszam do innych odcinków. Wszystkie playlisty są u mnie na kanale. No i cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!